Siemano, jestem w trasie na rozładunek, rozładunek arbuza na Lidlu e, w Bydgoszczy, czy tam pod Bydgoszczą ten magazyn jest, nie wiem, nie byłem tam. E, wsiadłem koło Lublina, a teraz już jestem niedaleko Łowicza. To akurat przejazd kolejowy był, no to wziąłem kamerę, e, nagram. Wiem, że tam jutro z rana mam rozładunek, że tam się samemu zdejmuje takimi wózeczkami, tymi, co tam się palcem steruje, podnosi i jeździ. Na pewno znacie. Ja mam małe <laughs> doświadczenie w jeżdżeniu tymi wózkami. Za każdym razem, jak mam do czynienia z tym wózkiem, w sensie od kiedy ciężarówką jeszcze tylko raz miałem, na busie kiedyś jeszcze miałem takie miejsce, gdzie tam się rozładowywało, w Czechach na Billi. To tam busem trochę rozładowywałem, ale to już lata temu było, to już ponad trzy lata. A ciężarówką raz w Grecji tak rozładowywałem, no i to była masakra, no bo po takiej przerwie to tam zanim załapałem już te ostatnie <laughs> palety, to jakoś szły, ale na początku to ciężko i teraz tak samo będzie, no ale też da się radę, no ludzie, prosta sprawa, tak? Ale wiadomo, że będzie to może wyglądało komicznie, e, bo trochę nie ogarniam, jak to działa, nie za często mam okazję, tak? Ostatni raz to było, no już też ponad pół roku temu, tak? Wtedy w Grecji. E, wtedy w ogóle czas mnie gonił, a tu ja tym wózkiem masakra, była jeszcze ciasny strasznie magazyn, bo nie było gdzie ustawiać tych palet. To myślę, że tutaj będzie lepiej, no ale zobaczymy. To wam powiem, zdam relację po tym. E, no i ciśniemy sobie, z A dwa ścinamy tak do A jeden, żeby nie dokładać drogi, tak? E, bo tak to przed Łodzią by się jechało. Skręcało na A jeden dopiero, no ale to bez sensu. Także tak jedziemy właśnie, e, bo jedziemy, druga ciężarówka Dafik za mną leci. E, tylko że Dafik w inne miejsce leci. Też, no, dopiero koło Torunia ja odbiję, tak, na Bydgoszcz, a on poleci dalej na północ pod Gdańskiem. Dotarłem na miejsce, trochę miałem problem z wjazdem, bo tak myślę, kurczę, dalej to czy dalej będzie wjazd dla ciężarówek, czy jak? I tak się na chwilę zatrzymałem na drodze. I później zobaczyłem znak, że tam dla osobówek tylko, bo tak mi to wyglądało właśnie, że to nie jest wjazd dla ciężarówek i że dalej jest dla ciężarówek. No to tam sobie pojechałem dalej i już zajechałem na parking dla ciężarówek i są miejsca fajnie, więc stoję. I jutro z samego rana idę tutaj do budy z papierami i niech mnie wpuszczają. Mam nadzieję, że sprawnie to pójdzie, ten rozładunek, że tam jakoś tym wózkiem poradzę sobie. Znaczy poradzę. Poradzę sobie na pewno. Tu chodzi o to, żeby nie rozwalić palety, bo wiem, że łatwo tym wózkiem jest gdzieś tam źle najechać, walnąć do góry. Nie dość, że paleta się rozwali, to wózek się trochę zaklinuje, nie? Ale to są pierdoły, także na pewno yy, jakoś tam się z tym yy, poradzi. Teraz to się ogarnąć, ewentualnie coś jeszcze zjeść i Szykować powoli się do spanka. No, no i zakończenie zrobić oczywiście jeszcze.
Byłem na bramie, już się zarejestrowałem. Trochę tu inaczej wszystko wygląda yy, na tym Lidlu, yy, ale spoko, ogarnięte. Yy, ale czekam do siódmej, bo te owoce i warzywa od siódmej i dopiero wtedy będę wjeżdżał. Jest strasznie zimno, trzynaście stopni, wiatr taki i w ogóle no wiadomo, z rana to się inaczej też odczuwa, jeszcze zimniej się wydaje, także żałuję, że jakiegoś ubrania cieplejszego nie mam, ale kto by pomyślał, że latem taka pogoda będzie. Bo u nas w sumie było wczoraj trzydzieści dwa stopnie, a tu jak się przyjechało, było osiemnaście już tylko. Znaczy tutaj, no już w ogóle na północy kraju jeszcze o sensownej godzinie, tak po siedemnastej, czyli kiedy jeszcze powinno być ciepło, to już osiemnaście stopni pokazywało.
Rozładowałem, nie było tragedii, ale no długo się pierdzieliłem z tym jednak, no już prawie dziesiąta, tak, a po siódmej wjechałem za bramę, biuro, potem do rampy, rozładowywać, potem yy, po palety jeszcze, no i tam wszystko to się samemu rozładowuje, ładuje i no jednak trochę mi to powoli szło, no ale tam ważne, że nie porozwalane. No i tam odebrałem te palety i zjechałem teraz na parking, yy, ogarniam się, zmieniam te buty, tu mam te, wiecie, z twardym czubem, e, zmieniam na normalne i trzeba zjeść coś, bo już głodny człowiek mocno. Pogoda nie za fajna, pada, a ja muszę na jutro przygotować naczepę, zabrać dwadzieścia siedem euro palet z naczepy i je wrzucić do paleciar. Niefajna robota, to są te ciężkie te europalety. Kto dźwigał, ten wie, no ale to nie byłby żaden problem, tak, po sobie tam e, przerzucać te palety, ale trzeba z naczepy, ułożone są, no nie są jakoś bardzo wysoko, ale są te tam słupki takie, że no trzeba wchodzić, najpierw zdejmować z tych słupków, przesuwać sobie na krawędź naczepy, schodzić z naczepy i z naczepy do paleciary. Do paleciary się niewygodnie wkłada, no bo trzeba się tam nachylać i uważać tam trzeba na kręgosłup, żeby, żeby to sensownie zrobić, no ale wszystko do ogarnięcia, no taka to codzienność w transporcie, tak? Yy, także żeby tutaj nie odbierać tego jaki, jakiś lament nie wiadomo jaki, no po prostu jakie są realia, yy, jest to ciężkie, więc jest to jakiś tam kłopot, ale pff, wiele razy się robiło i to jeszcze jak czas gonił, także teraz to tam aby padać przestało i się to zrobi. Dobrze, że jest czas, bo na Grecji miałem taką sytuację, że tam firmę chcieli zamykać, mi się czas kończył, a musiałem te palety poukładać do paleciar, jeszcze z paleciar wyjmować różne rzeczy, bo tam nie było miejsca na te palety i to wszystko sprintem biegałem, no to była tragedia wtedy, a teraz tutaj na spokojnie. Oj, zeszło mi się z tymi paletami, nie nagrywałem od razu po tym jak skończyłem, wnerwiony byłem, to szkoda było nagrywać. Teraz już trochę e, pojadłem, odpocząłem, odsapnąłem od tego, mm, także jest ok, bo tam musiałem, no trochę upychania miałem, bo jeszcze skrzynki w paleciarze.
Także trochę się podenerwowałem, ale no spoko, udało się to upchnąć. Yy, no i co, no nuda, siedzę w kabinie, co tu ciekawego, może później coś tam dogram takiego z jazdy, ale jak nie, to kurczę słaby film będzie, nie? Wielu kierowcom ten man nie leży, ja wam powiem, on nie jest jakiś taki zły, mi tam bardzo nie przeszkadza, ale jest jedna sprawa taka, że tu nie ma stolika. Zobaczcie, taki rozpierdziel, po prostu tu po szafkach są kierowcy, który jeździ na stałe tym samochodem rzeczy i ja tam nie chcę nic mu przekładać, gdzie tam było miejsce, coś schowałem, a tak to, że ja tu jestem dwa trzy dni, to, to tak jest rozwalone. Nie ma stolika. W dafie jest tu na środku, to już jest lepiej, ale nie jakoś bardzo wygodnie, no bo z, siedzimy na e, łóżku i no tak niewygodnie do tego stolika, ale i tak jest lepiej niż tu, bo tu wcale nie ma. W Mercedesie jest tam się rozkłada, jak się siedzi na e, fotelu pasażera i jest bardzo spoko, bardzo wygodnie się je, e, na pauzie sobie siadamy tam, stoliczek rozkładamy, jest super. Druga sprawa to są te szafki. One się, nie wiem czy to uda mi się nagrać, jak one się zamykają. Do tego momentu jeszcze nie, bo one się same domykają. No i jest takie walnięcie, nie? Także to są takie dwie rzeczy, które tak na szybko, yy, które gdzieś tam trochę mi przeszkadzają. Znaczy to, to trzaskanie, no to nie jest wielki problem, to jak ktoś tam jest bardzo wymagający, to faktycznie przeszkadza, ale trochę to yy, jest takie mm, słabe, ale no przynajmniej się domyka, nie, nie otwierają się, tak? Ehm, to tyle dobrego. <laughs> A ten stolik, no to trochę, trochę słabo, że go nie ma, ale to po prostu lodówę się wyciąga. Tutaj wysuwa się lodówę i no na lodówce się coś tam kładzie i się je. Kolejny dzień, cisnę już na załadunek i oczywiście miejsce, którego nie znam, tam gdzie rozładunek też nie znam tego miejsca, więc yy, wiadomo, że czeka mnie yy, motanie się, bo co miejsce to inne zasady, jak jakieś miejsca już znam, jakieś tam magazyny, jak to tam wygląda, to, to spoko, bo już wiem jak tam się zachować, jakie oni mają tam obyczaje. A tutaj, no to wiadomo, że nie będę wiedział, miejsca nie znam, co i jak, czy pod szlaban podjeżdżasz, czy jakiś parking pod ten, no ale to to pierdoły, jak widzisz parking, to raczej na parking stajesz nie pod szlabanem, a jak nie ma parkingu, no to pod szlaban się ładujesz.
Готовьтесь, через восемьсот метров пересечь дорогу с круговым движением.
Ale są jeszcze różne inne tematy, nie? Że to na magazyn czy się wchodzi, czy się nie wchodzi, no ale to wszystko się będę dopytywał, tylko wie, pewnie znacie temat i wiecie jak to wygląda. Zapytasz o coś, a oni jakbyś nie wiadomo co im zrobił. Nie zawsze, bo czasami się zdarzają uprzejmi i fajni ludzie.
Ale no niestety dużo ludzi jest też chamskich, jakichś aroganckich, czy to na bramie, czy gdzieś tam w biurze, czy na magazynie. No ale trudno, trzeba to znosić, trzeba się uczyć pokory, tak? Cały czas to jest taka robota, że no jesteśmy w tym łańcuchu ostatni, najgorsi, wszystkiemu winni. Kierowca w sumie nic nie może, a, a mu się zbiera za wszystko, tak? E, no są <laughs> wyjątki, to nie to, że będę jechał po wszystkich, że, że tam wszyscy na magazynie czy na bramie są źli, bo nie, bo są i fajni ludzie.
Через сто метров пересеките дорогу с круговым движением. Съедьте, используя второй съезд.
Także zobaczymy, jak tam będzie. <clears throat> W tym miejscu mam nadzieję, że jeszcze takiej tragedii nie będzie. Ale w tym, gdzie rozładunek, to już wydaje mi się, tak na Google na szybko sprawdziłem, co to za firma i, i raczej tam za ciekawie nie będzie. Stanie na ulicy będzie i czekanie, e, aż wpuszczą. No ciekawe, czy ja gdzieś tu dojadę. Byłem na firmie tam, gdzie miałem przyjechać, oni rano przerzucili na inny oddział e, ten towar i teraz muszę wracać. I wracam, jakoś mnie, znaczy no, prowadziło mnie jeszcze inaczej gdzieś w miasto, gdzie, gdzie w ogóle jakieś wagi są. Więc no ja objeżdżałem i tak objechałem, że o, widzicie. E, a stałem na tym Lidlu i naprzeciwko miałem ten drugi oddział firmy. No to fajnie, że, że się dowiedziałem dopiero jak na tamtą firmę przyjechałem i to nawet mnie tam wpuścili, tylko dopiero w biurze mi powiedzieli, że oni rano przerzucili te palety na drugą firmę. No to zajebiście. I jedziemy. Przygoda jest. Dobra, wydostałem się z tamtej drogi jakoś, już powinienem dojechać. Teraz tylko brakuje, żeby oni mi tam powiedzieli, no ale się pan spóźnił, co to ma być? Że jakieś problemy będą robić, no to już wtedy to naprawdę, to już będzie przesada dla mnie, bo ja się nigdzie nie spóźniłem, byłem tam na czas, na tamtym oddziale jak należy, a że taka sytuacja wyszła, no to co poradzę. Masakra. No dobra, chociaż ten załadunek był ekspresowy, jestem załadowany i cisnę do Płońska. Tam w Płońsku się obawiam, że będą jakieś cyrki. No ale już może za dużo na dzisiaj, co? Także przydałoby się, żeby dobrze tam wszystko sprawnie poszło. No i stoję na drodze. Dobrze, że mi się udało tak stanąć, że tu z lewej jest pas i mogą mnie mijać, a nie tak jak tam zatoczka bym zablokował drogę. Nie jedzie do przodu. Do tyłu jedzie, do przodu nie jedzie. Nie wiadomo, co jest grane. No. Zobaczymy. No ale słabo. Jeszcze w takim miejscu, żeby udało się chociaż, że coś się dzieje, ale dotoczyć się do jakiegoś parkingu. No to spoko, ale tutaj na drodze. Jedzie po mnie holownik, e, także czekam dalej. Już ile ja tu jestem?
Prawie cztery godziny i czekam na holownik, podholuje mnie tam niecałe czterdzieści kilometrów, o ile tam będzie miejsce na tym parkingu, oby było. Trzeba będzie wypiąć naczepę, żeby mi pomógł wyjechać spod naczepy. No i ustawić z boku naczepy i będę tak czekał, nie wiem, do jutra czy do kiedy na lawetę już gdzieś tam w nasze okolice, żeby tam na serwis zaprowadzić. Także masakra.
Kolejny dzień, przetyrany już mocno jestem, jak widać. Holownik ściągnął mnie na parking wczoraj z naczepą. Naczepę wypięliśmy i odstawili mi konia na bok. Naczepę, po naczepę przyjechał kierowca innym ciągnikiem, który gdzieś tam był w Płońsku, czy tam niedaleko. I pojechał to rozładować. Nie wiem, jak to się skończyło, czy się wyrobił w końcu ten rozładunek, a ja tutaj czekam i ruszyć się nie mogę i czekam, czy jakaś laweta będzie po mnie przyjechać i mnie tam ściągać w nasze tereny, czy w końcu gdzieś tutaj na jakiś serwis to będzie prowadzone, nie mam pojęcia. E, zobaczymy. Dużo rzeczy się wysypało naraz, bo to i ładunki były pobrane na te samochody i trzeba było coś pozamieniać, także dlatego się to tak też ciągnie teraz.
Jezioro Kikolskie, trochę sobie osłodzę ten ciężki czas. Poszedłem tam raptem trzysta czterysta metrów do przejścia. Miałem ze stacji. Może nikt konia nie ukradnie. Laweta powinna być już za jakąś niecałą godzinę, tak z moich wyliczeń wynika, jeżeli faktycznie wyjechali wtedy, co mieli wyjechać i na drodze nie wiadomo, co się nie wydarzyło, także ja zwijam rzeczy, pakuję i kamerę trzeba chować i tyle, i będzie powrót e, lawetą. Nie będę tego nagrywał. E, tyle, za wiele w tej trasie fajnych rzeczy nie było. To już w ogóle trzeci raz mój będzie z lawetą. Pierwszy, dwa razy były busem, tym samym busem w sumie. Chociaż tam ich było kilka, którymi jeździłem, to ten sam bus dwa razy mi nawalił i dwa razy ta sama y, usterka była, że tylny most poszedł. Y, I wtedy właśnie y, było jeżdżone lawetą. No i teraz będzie, no już była też laweta na parking, a teraz już ta laweta na serwis. Także niby tak dużo człowiek nie jeździł w życiu, a tych <laughs> lawet trochę było. Nie wiem, czy to jakiś ja jestem nie taki pechowy, czy, czy tak po prostu ma być i tyle. Może i to normalne, no niby trochę się najeździłem, a akurat po prostu trafiam tak, że sprzęt już jest wyeksploatowany, także może to nie ma co mówić, że jestem jakimś laweciarzem.